Muzeum Regionalne w Brzozowie zorganizowało niezwykłą wystawę plastyczną zatytułowaną Sztuka Wiatrów. Odwiedzający placówkę mogą obejrzeć dzieła ojca i syna Marka i Tomasza Wiatra. Otwarcie wystawy odbyło się 6 lutego. Obaj twórcy wywodzą się z zasłużonego dla regionu rodu Tokarskich, lekarzy z Jedlicza, wśród których pacjentów była m.in. Maria Konopnicka. Marek Wiatr wyłamał się z rodzinnych tradycji. W młodości studiował malarstwo w Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Z powodzeniem kontynuował studia artystyczne pod Wawelem w tamtejszej Akademii Muzycznej. Został wokalistą, występował w teatrach operowych. Dziś prowadzi szkołę wokalno-aktorską w Krośnie. Nie zapomniał jednak o swojej malarskiej pasji. W Brzozowie pokazał obrazy powstałe już w czasach pandemii.
Zawsze wiele osób mnie porównuje z moim synem i ja uważam tak, jesteśmy do siebie bardzo podobni. Tomasz rysuje, ja maluję, Tomasz leczy, operuje, wycina co trzeba, czy czasem co nie trzeba. Natomiast ja leczę przez malarstwo i przez śpiew dusze ludzkie i myślę, że różnica jest chyba tylko taka, że no ja nie biorę dyżurów, a on nie śpiewa arii operowych, także więcej różnicy między nami chyba nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o moje malarstwo, które tutaj jest, to są to nasze podkarpackie klimaty, pejzaże, już odchodzący pejzaż, który bardzo lubię utrwalać, te kościółki, te snopy nasze polskie, których niestety już coraz mniej jest. Na pewno bardzo wiele zawdzięczam tutaj Stanisławowi Kochankowi, malarzowi z Krosna, który uczył mnie malarstwa, jeździłem do niego na lekcje prywatne i bardzo wiele mu zawdzięczam. Zresztą o nim jest bardzo wiele anegdot, bo nazwisko miał takie, no, trzeba powiedzieć, artystycznie trochę nietypowe. Kiedyś operował lekarz krośnieński syna pana Stanisława Kochanka i ten chciał się zrewanżować i postanowił, że namaluje portret żony tego lekarza. Więc chodziła pozować na seanse dwa razy dziennie i sąsiadki się oczywiście zainteresowały, co ona tak dwa razy dziennie chodzi o tej samej porze, wychodzi z mieszkania. I wreszcie jedna z ciekawości się pyta: słuchaj, Roma, gdzie ty tak chodzisz ciągle? A on mówi: ja chodzę do Kochanka. A on mówi: rany boskie, a Staszek wie o tym? Także takie ciekawa, bardzo ciekawa to postać była, bardzo wiele mu zawdzięczam, mile go wspominam i jeżeli jadę gdzieś w plener, to muszę powiedzieć, że zawsze sobie go przypominam i myślę, że czy to miejsce, które wybrałem, to on by mi też wskazał na to, żeby tutaj uwiecznić polski pejzaż i jakieś fragmenty architektury drewnianej. Także kiedyś dla Radia Kraków, jak udzielałem wywiadu, to pani redaktor mówiła, że jestem takim dokumentalistą polskiego odchodzącego pejzażu. I ja się zgodzę z tym, dlatego że wiele rzeczy, które namalowałem, na przykład dwór w Tarnowcu, który namalowałem, za 3 dni już go nie było, kościół w Sieklówce za miesiąc spłonął, także ja już nawet boję się gdziekolwiek jechać teraz w plener, bo nagle okaże się, że coś wyburzą albo coś się spali.
Syn Marka, Tomasz Wiatr, z chirurgiczną wręcz precyzją wykonuje ołówkiem hiperrealistyczne portrety znanych aktorów oraz innych osobistości z życia społeczno-kulturalnego.
Ma ich na swoim koncie około pół tysiąca. W Brzozowie można obejrzeć 24 portrety. Wyrażenie chirurgiczna precyzja pada tu nieprzypadkowo, ponieważ Tomasz Wiatr jest wybitnym krakowskim urologiem klinicystą.
Początek rysowania to jest może nie aż taka odległa historia, bo to jest 2010 rok. Wtedy też zacząłem swoją specjalizację z urologii, zacząłem dyżurować i taki początek w ogóle rysunku właśnie wtedy się zrodził, bo była to forma odreagowania trochę stresu, tej pracy związanej z obciążającym zawodem lekarza. Akurat ołówek okazał się być najłatwiejszą taką formą dla mnie do tego, żebym miał kartkę przy sobie, ołówek i zawsze mogłem to, że tak powiem, w każde miejsce zabrać ze sobą i doskonalić ten warsztat rysunku. Początkowo te prace to były głównie akt, to było trochę właśnie martwej natury, trochę pejzażu, natomiast czasem okazało się, że jednak bardziej pociąga mnie ludzka twarz i to mi się wydaje takie najbardziej atrakcyjne. I od pierwszego rysunku do dzisiaj to w zasadzie ta przygoda trwa. Prac jest na pewno wykonane grubo ponad kilkaset. No w związku z tym, że to jest 12 rok, kiedy tych rysunków naprawdę powstaje sporo, to myślę, że nie odważyłbym się podać konkretnej liczby, ale na pewno jest to kilkaset portretów. Sam pomysł i portrety to jest bardzo taka indywidualna sprawa, dlatego że musi być coś ciekawego w tej twarzy, musi być coś inspirującego do tego, żebym chciał ją sportretować. Czasem to jest też tematycznie podzielone, bo wystawiałem swoje prace jako znanych urologów, znanych lekarzy krakowskich, ludzi mediów, ludzi kultury, więc jednak to nie jest tak, że jestem w stanie sportretować każdą twarz. Musi być coś ciekawego, musi być coś takiego inspirującego do tego, żeby chcieć to przelać na kartkę. Uważam, że rysunek jest dla mnie świetnym narzędziem do tego, żeby doskonalić rękę przy zabiegach chirurgicznych, bo akurat w zabiegach urologicznych ta precyzja jest niezwykle ważna i myślę, że właśnie rysowanie pozwala mi doskonalić ten warsztat, doskonalić jakby samą chirurgię, dlatego że uczy mnie cierpliwości, uczy mnie precyzji, no i to się potem przekłada właśnie na leczenie pacjentów.
A czy wiąże się z tym jakaś opowieść, anegdota, czy jakieś wspomnienie, jeśli chodzi o pana pasję?
Dużo jest już, no, na przestrzeni tych lat to się tych anegdot trochę zebrało, natomiast jedną pamiętam taką, kiedy przyjmując w gabinecie była kolejka pacjentów, no i przyszedł jeden taki pierwszy pacjent, który był jeszcze u mnie nigdy wcześniej nie był, no i czeka w tej kolejce i taki trochę zniecierpliwiony, pyta się już takiego stałego pacjenta, proszę mi powiedzieć, czy ten doktor dobrze leczy. A ten drugi mówi, panie, on nie leczy, on rysuje. <laughs> Także naprawdę takich anegdot było sporo. Ja generalnie tak samo mam, zauważyłem, że to moje nazwisko jest na tyle elastyczne, że można fajnie je wplatać właśnie w tytuły wystaw, bo to już były twarze rysowane wiatrem, historia medycyny wiatrem ożywiona, czy sztuka wiatrów, która jest jakby teraz dzisiejszą wystawą. I to jest akurat bardzo ciekawe i to nazwisko na tyle jest powiedzmy, łatwe do tego, żeby to wplatać w tytuły wystaw. Kiedyś na wystawie w Bytomiu jeden pacjent podszedł do mnie i pacjent, przepraszam, <laughs> jeden z obecnych na wystawie podszedł do mnie i pyta mnie, proszę mi powiedzieć, jak to jest, że pan rysuje wiatrem? Jak to jest? Ja mówię, no muszę pana zmartwić, ja się po prostu nazywam Wiatr. I taki był trochę zawiedziony, a z drugiej strony rozjaśniło mu to, dlaczego akurat wystawa Twarze rysowane wiatrem.
Ojcowsko-synowską wystawę Sztuka Wiatrów można w Muzeum Regionalnym w Brzozowie zwiedzać do końca lutego.